Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciek. Kontynuujemy przygodę Minecraft Dungeons. Tutaj była skrzynka, a ją zabrałem. Zresztą, że ją nie pokazałem na odcinku. No i teraz robimy sobie ten poziom. Bo ten robiliśmy w tym, no. W tamtym odcinku robiliśmy. Odkryliśmy tak, taką jak ten. Tutaj odkryliśmy zbroję łowcy. Tutaj nie wiem, jak to się czyta. Miecz to byliśmy i buty szybkości. To teraz będziemy robić ten. No i rozpoczynamy. Nie będę się odzywał w mowach. Jeśli nie myśli, że coś mi się zepsuło z mikrofonem.
A coven of wicked witches live at the heart of the sinister swamp. They conjure up all manner of brews to empower the Arch-Illager and his ever-growing army. If you don't find and defeat those witches, the Illagers will be unstoppable. But tread carefully. The swamp is home to many horrors.
No i jesteśmy. Mówiłem w poprzednim odcinku, jak dobijecie 10 nie, jak dobijecie 10 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tego. To postanowiłem, że mało osób mnie chyba ogląda. Nie będzie aż takiej dużej szansy na zdobycie 10 znaczy tych łapek w górę. Subskrypcji. Przypominam, jak ktoś nie wie, mój kanał to Orange Randon. Wiecie, dlaczego mówię hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciek. Bo Maciek mam na imię, a kanał się nazywa Orange Randon. To w pierwszym odcinku, zanim założyłem kanał jeszcze, nagrywałem, to wtedy powiedziałem: hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciek. I dlatego mój kanał się nazywa Orange Randon, żebyście się nie zmylili.
Najpierw chciałem, żeby kanał się nazywał Macix, a później zmieniłem zdanie. A ta rzuca tymi potkami, opanuj się. To będzie taki speedrunik. To szybko skończę ten odcinek, bo jest późno już. Szybko będę chciał skończyć. Żeby na jutro bym wyspany i mógł robić odcinki. Nie, jeszcze diłem. Niepotrzebne. O! Ja będę was też prosić, żebyście w komentarzach coś ten napisali. Jak wam się podoba, coś tam coś napiszę w komentarzach, ale to nie piszcie. Zostawcie po prostu łapki w górę, bo komentarzy tutaj jeszcze nie można pisać u mnie na kanale. Bo jeszcze ma już dużo subskrypcji, to wtedy. I łapek. Jak dobijecie 50 subskrypcji, to będę się bardzo cieszył. I nagramy jakąś inną grę, jak dobijecie 50 subskrypcji. To nagramy jakąś fajną grę. A jak dobijecie 100, to jesteście kozakami. Dobra. Tak, dostajemy kryształki.
Co będzie zaraz robi tymi emeraldami? One cały czas tak się zbierają. A i tak, i ogólnie mówię w następnym odcinku, że zupgrade'owałem się tą zbrojkę na taki... Jak to mówiłem, to powiem drugi raz. To odkryłem, jak się ten sprintuje. A tym, że się skacze w niektórych grach. I wtedy się pojawiają też czułki. Chodzimy. O, tam jest chyba Enderman? Ej. Co jest? Nie mogę tu wejść. Tak. O shit, Enderman. Co to jest? Mam go na kilka hit. Słyszę, pojawia się gdzieś. Mamy go! Kozacko, widzowie. Dobra, bo pamiętam, że tu gdzieś była o ta, świnia skrzynka. O, 6 minutyki. Lepsze, to zasłania mi... Zasłania mi takie, gdzie widzę, ile trwa już nagrywanie. To mi zasłania. Mi się tu schować? Czy sprawdzam ten? Dobra. Dobra. Zobaczmy. Wow! Mnie bijesz. Dobra. Jakie to? Ło, dobra. Dobra. To wiem, co robię. Szał. Krzał? Ja to dobrze czytam? Nie wiem w sumie. Spoko. Dobra, robimy to.
Tak mówię, to mnie teren. Trzy. Jak tak mówię, to przepraszam, że tak mówię. Mam do przyzwyczajenia. To, bierzemy to. To fajowo wygląda, co nie? To? To czy to? Ja lubimy cały ten taki ognisty, taki jakby ognisty. Tak, ten łuk jest taki kozacki. Są te mieczyki. No i ten mi się tak zrobił. No to enchant. No ten enchant. To czy to jest to ten? Dobra. Lecimy. Tutaj mamy slajmiki. Tutaj się nie będziemy slajmy są nie za mocne. No, slajmy to jest. Dobra. Ale sobie tekst psuł. Tu tekst psuł. Nie wiedziałem, jak działają te enchanty. Zobaczę sobie, jak działają te enchanty. Będę teraz. O tak! Tak, ten sekundek zajrzyjcie, bo może być ten. O nie, nie to. Myślałem, że tam coś będzie. Dla was to sprawdzam. Sprawdzam to specjalnie dla was. Żebyście nie robili tak jak ja i tam nie skakiwał na... Nie powiem na kogo. O, co za jeden. O i tutaj też jest. Z emeraldami. Chyba te emeraldy coś będzie można kupywać, czy co? A, to coś tak zaznaczyć, czy co? O co chodzi? Nie rozumiem tego. One znikają po jakimś czasie, ale szkoda. Inaczej to można sobie zrobić taki wielki rój pszczół. Bo takie kozaczki, te pszczół by wszystko zabijały nad najcięższych bossów. Trafiłem w coś? Tak że tych przypadek sobie chyba coś trafiłem, ale nie wiem. Ja bym trafił się to nie wiem.
Chyba nie trafiłem. To był taki odgłos. Dobra, już mam coś czołem. Tyle mam. Tak to klikać. Dałem na Xboxie to nie trzeba było. O, tutaj. A chwila, bo tam jeszcze mogło być. Tego nie mam. Patrzcie wszędzie. Ja patrzę za was wszędzie, byście nie ominęli, jak gracie to pierwszy raz. Byście się nie ominęli żadnych skrzynek. Nagrałem to, żebyście się nowe to ten, żebyście sobie zobaczyli, żeby nie omijaliście takich miejsc. Czy jak te sowy zrobią? Co te tu są? To mogę na te stoły. Nie wiem. Spadłem. No to mi chyba na szczęście tych totemów nie używa, jak się umrze. Bo się grałem sobie pierwszy raz w to, to umarłem nie raz. To tak mi się zdaje, że będzie jakiś... Czemu one mnie tak spychają? A tutaj ten gość? A tak, tam jest most. Ja zagubiłem trochę. Mówię teraz takiego speedruna trochę. Bo jak wrzucę ten film, to u was to wrzucę go rano, a u mnie jest jakaś 20 któraś, to nagrywam o tej filmie. Dlatego to szybko robię. Niestety nie mogę przetrwać w trakcie i na kolejnym odcinku w trakcie. Tutaj. Speedrunujemy. Tam w kościele. Masz murek kwasu. To jest. Jestem jak cień. Nie widzicie mnie? Hihi.
A ten mały miałem w nich... O, i tak z tych też wypadają emeraldy. Czasem też jakieś itemy. Byście nie umieli, jak zauważycie taką sytuację. O nie! Jakiś garnek! Matko, co się dzieje? Kotlet głupi. Shit, zginąłem. Ten poziom jest ogólnie ciężki. Ja może jeszcze załaduję tą petardę. Sami są najgorsze. Do tego chyba trzeba głównie strzelać. Strzelanie chyba by zrobiło najwięcej. Czasem cokolwiek by zrobił. Tutaj ten antena łeb. Znaczy na głowę. Przepraszam, że tak powiedziałem. Musiałem. Się denerwuję od tego poziomu. Już to tutaj wyjaśnić. Ejaj! No. I uciekamy. Uciekamy. Uleczymy się. No. Dawaj! Ale! Piękno na styku. Mi się nie opłacało wycofywać.
Zepsuł szata. U, dostaliśmy taki fajny totem. Nie, zamiast wędki. Wędka jest... Wędka w ogóle mi się nie przyda. Opa, moje pszczółki. Piorun. Już to będę ulepszał. Piorun. Ten łuk jest najlepszy. Ten łuk jest bez kitu najlepszy. Przepraszam, że już wcześniej powiedziałem tak brzydko, jak było spuściłem TNT na głowę.
Arch Illager's potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover from this blow.
Ja bardzo przepraszam, ja nie chciałem. I będziemy kończyć ten odcinek.
Well done.
Przebyliśmy jeden poziom. Przebyliśmy sporo rzeczy. Jeszcze otworzymy to i będziemy kończyć. Będę musiał się z wami pożegnać. Jeszcze wam pokażę tylko, jak działa to, co dostaliśmy. My tego szybkiego biegania. A może to tak działa. Takie coś to chyba zabija. No to musimy skończyć ten odcinek. To będziemy później. Kończymy. No i będzie. Musimy się żegnać. Pa!